9-4, Oh Sang-keun, dwie akcje od zapewnienia Dartomowi Bogorii Grodzisk Mazowiecki piątego w historii klubu złotego medalu. A ten błąd Kolarka daje pierwszą piłkę setową. Wstają teraz z miejsc grodziscy kibice, krzycząc ostatni, ostatni. Mają to, czego chcieli w Grodzisku Mazowieckim. Oh Sang-keun wygrywa 11-4 i 3-0 z Tomisławem Kolarkiem. Niesamowite konfetti, serpentyny w hali sportowej Bogorii, która pokonuje Olimpię Unię Grudziądz 3-1, podobnie jak w pierwszym meczu, i zdobywa piąty złoty medal w historii swojego klubu, w historii Wschodzący Białystok Superligi.